Witajcie kochani 13 października 2021 w kolejnych wiadomościach z kwantowej rzeczywistości, czyli w wiadomościach z wysokiego pasma częstotliwości, na którym to paśmie nigdy nie straszymy, a przywołujemy światło, radość i miłość. Nie rozprawiamy się z ciemnymi mocami, tylko patrzymy w tę stronę, która nas rozwinie i łączymy się z dobrem, pięknem, mądrością, wiedzą. I dzisiaj parę słów o tym, jak ważne jest właśnie łączenie się ze światłem, w sensie światłem idącym z naszego pochodzenia. Nasza tragicznie przekłamana historia powstania ludzkości, którą wykłada się w szkołach, już <laughs> wymaga niezwykłego odkurzenia. I nie chodzi o to, że teraz będę przedstawiała, w jaki sposób ludzkość powstała, oprócz tego, że nie zgadzam się absolutnie z teorią Darwina, lecz o to, żebyśmy każdy swoimi środkami, przy pomocy różnych możliwości, a przede wszystkim otwarcia się na ten kanał informacji z pola, żeby każdy z nas otworzył się na to, iż historia nasza jest zupełnie inna. Świadczą o tym różne artefakty ciągle odkrywane, świadczą o tym chociażby budowle znajdowane na całym świecie, a właściwie nawet będące na całym świecie, nawet stanowiące cel różnych wypraw turystycznych, a jednak jakby nie wpasowując się w oficjalny nurt przekazu na ten temat, kim byliśmy w przeszłości, <clears throat> nigdy nie są podkreślane właśnie jako symbol naszej przeogromnej wiedzy, naszej podkreślam, naszej łączności z właściwie wiedzą kosmiczną, naszej łączności z istotami pozaziemskimi, naszych możliwości budowania tych, że właśnie wspomnianych różnych budowli, świątyń rozsypanych na całym świecie. Nie mówi się o tym, że te budowle, w tym oczywiście piramidy, których są dosłownie tysiące na Ziemi, naprawdę tysiące, w samym Peru jest 300 piramid, jakby nie mówi się o tym, że te piramidy budowane były jakby przy pomocy budowniczych, którzy dysponowali tą samą wiedzą, a znajdują się te piramidy na wszystkich możliwych kontynentach.
To, co dzisiaj bardzo mocno mnie zajmuje, to jest symbolika na przykład krzyża, bo istnieje jeszcze kilka innych potężnych symboli, które są uniwersalne i jakby zarówno stosowane, jak i znajdywane też na całym świecie. W tym przypadku mam na myśli akurat symbolikę krzyża. To przyszło po warsztatach, które odbyły się niedawno, gdzie widziałam, jak mocno co najmniej jedna osoba, a w zasadzie nawet cała grupa pracowała z tym, aby wyzwolić się od fałszywego pola, które zawłaszczyło właśnie krzyż. I temu tematowi poświęcimy kolejne spotkanie, ale już Kwantowej Szkoły Duchowej. Kwantowa Szkoła Duchowa to jest nasz projekt online, który odbywa się 2 razy w miesiącu. Więcej informacji pod numerem telefonu 690 818 848. Tam dowiecie się więcej. Krzyż jest pokłosiem tych warsztatów, jak już powiedziałam. Prawdziwa symbolika krzyża prowadzi nas ku naszej prawdziwej historii, czyli do starożytnych cywilizacji, a teraz zależy, co nazywamy starożytnymi cywilizacjami, bo to, co działo się na przykład w starożytnym Egipcie, powiedzmy 3,5 tysiąca lat przed naszą erą, nie wyczerpuje naszej historii. To jest kontynuacja naszej historii, a nasza historia prawdziwa i również z tym związana jest symbolika krzyża, prowadzi nas na Atlantydę. I czas już, naprawdę czas zaakceptować fakt, że Atlantami i potomkami Atlantów jesteśmy my. My nie wzięliśmy się znikąd. My stanowimy ciągłość cywilizacyjną. I ta ciągłość cywilizacyjna jest bardzo mocno ukrywana przed nami, ale nasza świadomość jest gotowa na przyjęcie pewnych faktów. I otwórzmy się na to, bo jak wiecie, kiedy się otworzymy, to tym bardziej będzie się działo. Więc otwierajmy się na informacje o Atlantydzie, o Lemurii, o przeszłości naszej z różnych starożytnych cywilizacji. I to jest bardzo ważne, to nie byli oni. Połączmy się mostem z tym, co zapomniane, a to zapomniane zacznie się w nas aktywować, bo przecież my jesteśmy przejściem do całej wiedzy. My sami. Więc wrzuciłam ziarenko, jeżeli ktoś jeszcze uważa, że Atlantyda to jest jakaś staroć, która nie powinna teraz wypływać, Jeżeli ktoś uważa, że Lemuria jest mityczną krainą, jeżeli ktoś uważa, że starożytny Egipt zaczął się 3,5 tysiąca lat temu od połączenia się Górnego i Dolnego Egiptu, a przepraszam, co było wcześniej, to już <laughs> historia milczy, to naprawdę czas poszerzyć swoją istotę ludzką, swoją istotę ciekawą swojej historii, ale nie dlatego, żeby w niej ugrzęznąć, bo jak wiecie, zawsze mówię, patrzmy do przodu, patrzmy ku światłu, patrzmy, co będzie, co urodzi się dobrego z tego, co dzieje się teraz. Oczywiście jesteśmy osadzeni w teraz, ale otwarci na przyszłość, która notabene dzieje się teraz. Niemniej jednak ta tak zwana historia również wibruje w naszych polach. I nie dlatego, że była taka mocna, nie tylko dlatego, tylko dlatego, że właśnie wszystko dzieje się teraz. Teraz dzieje się to, co przywołasz swoją świadomością. Na innej linii czasowej nadal jesteś Atlantą i znasz prawdziwą symbolikę krzyża, która prowadzi nas do światła, ufności, osadzeniu się na ziemi, miłości, prawdzie. Zapraszam na to spotkanie, które odbędzie się już za tydzień, a jeżeli nie zdążysz, to oczywiście zawsze możesz zadzwonić lub napisać do nas. Wszystkie dane są pod tym nagraniem i zapytać o nagrany webinar na temat prawdziwej symboliki krzyża w kontekście transformacji ludzkiej świadomości. Do usłyszenia, kochani.